Wy pytacie, ja odpowiadam. Zaczynamy kolejną sesję Q&A. Lecimy z tematem. Czy dołek dominacji altcoinów bez ETH jest już za nami? Moim zdaniem nie wiadomo, czy jest stricte sam ten dołek dołeczków, natomiast myślę, że jesteśmy dość blisko. Teraz dlaczego? Sprawa jest bardzo prosta. Przede wszystkim spójrzcie na sentyment. To, co dzieje się na rynku altcoinów, nie tylko na wycenach, ale przede wszystkim chociażby na krypto Twitterze, czy wśród komentarzy, no ludzie naprawdę do altcoinów się zrażają. A kiedy mamy coraz więcej tych negatywnych komentarzy, zazwyczaj są to momenty, gdzie jesteśmy bardzo blisko nawrotki. Taki moment właśnie mamy. Jak najbardziej anonimowo wyjść z krypto do fiat. Opcje są trzy. Na początek pierwsza opcja, najbardziej znana, myślę, że są to bitomaty, czyli takie bankomaty, które stoją w wielu galeriach handlowych w całej Polsce, gdzie mając ściągnięty portfel na swój smartfon, możesz tam kupować i sprzedawać dowolnie bitcoiny. To oczywiście wiąże się z dość dużymi prowizjami, natomiast anonimowość jest na względnie wysokim poziomie. Kolejną opcją, nieco bardziej anonimową, są kantory kryptowalut, czyli miejsca, gdzie zachodzisz i także możesz kupić za gotówkę kryptowaluty i także możesz je tam sprzedać. Także jednak tutaj należy patrzeć na prowizję. I sprawa numer 3, najbardziej prywatna, jest to sprzedaż P2P, czyli znajdujesz kogoś w świecie realnym, z kim się spotykasz i tam dokonujesz transakcji. Czarny koń tej hossy to, zanim powiem Tobie, jakie są moje typy, szybka definicja samego tego wyrażenia. Otóż czarny koń jest to taki zawodnik, na którego prawie lub w ogóle nikt nie stawia. Więc tak samo odwrotnie, jeżeli chodzi o czarnego łabędzia, są to także wydarzenia, które nie są z definicji do przewidzenia, więc można powiedzieć, że tutaj strzelamy. Moim jednak zdaniem czarnych koni, czyli projektów, które zrobią bardzo dobre wyniki na rynku kryptowalut nie zabraknie i każda nisza, niezależnie czy będzie to L1, L2, czy będzie to nisza gamingowa, każda będzie miała swoje typy. W przypadku niszy L1 ja stawiam tutaj na Haderę, w przypadku niszy L2, gdzie oczywistością są takie projekty jak Arbitrum czy Optimism, ja stawiam na IMX-a, natomiast w niszy gamingowej stawiam na Gala Games. Chociaż jak czas pokazał, i tak pewnie jakiś memecoin zrobi wyniki najlepsze. Giełda FTX otrzymała zgodę prawną na zlikwidowanie pozostałych aktywów, a Solana idzie w górę. W jaki sposób to rozumieć? Faktycznie moment, kiedy sąd pozwala na to, aby FTX zaczęła likwidować swoje kryptowaluty, w teorii powinien sprawić, że na rynku powinny widnieć spadki. Jednak warto zauważyć, co dokładnie jest w tej decyzji sądowej. Mianowicie chodzi o to, że sąd zdecydował, że aktywa przejmie Galaxy Digital, które będzie musiało uważać na to, aby mieć w interesie dobro rynku i z drugiej strony dobro wierzycieli, żeby te aktywa zbyt dużo na wartości nie straciły. Co oznacza w dużym skrócie, że nie mogą ich od razu wszystkich zrzucić na rynek. To by spowodowało gigantyczne tąpnięcie na wycenach. Tutaj mamy oczywiście ryzyko Zwykłych uczestników rynku jak ja czy ty oraz wierzyciele dostaliby mocniej po tyłku, ponieważ no, te aktywa nie byłyby tyle warte. Sprzedaż zostanie rozłożona w czasie. Może wyjaśnisz różnicę między SegWit i Native SegWit, czym się różnią i czy można wysyłać bitcoina z jednego adresu na drugi. Jeżeli chodzi o aspekty techniczne, chodzi tutaj o zmianę w niektórych funkcjach. Mianowicie chodzi tutaj o wielkość transakcji, o wielkość opłat, czy w przypadku upgrade'u Taproot, o czym jeszcze tutaj nie wspomniałeś, mówimy o inskrypcjach, czyli o możliwości katalogowania pojedynczych satoshi. Natomiast warto nadmienić, samo funkcjonowanie Bitcoina bazowe się nie zmienia, co prowadzi do tego, że wszystkie adresy, jakie zostały stworzone, wszystkie formaty adresów są ze sobą w pełni kompatybilne i możemy wysyłać z jednego na drugi. Natomiast jeżeli chodzi o różnice w adresach, są adresy, które zaczynają się od BC1, 1 oraz 3 i te wszystkie są ze sobą kompatybilne. Jednak to nie wszystko, ponieważ warto odróżnić wysyłanie bitcoina z Twojego prywatnego portfela na Twój prywatny portfel sprzętowy, a wysyłanie bitcoina z giełdy na giełdę, ponieważ nie wszystkie giełdy obsługują wszystkie formaty adresów, więc jeżeli wysyłacie z giełdy na swój portfel, upewnijcie się, że giełda faktycznie obsługuje format, którego adres na swoim portfelu sprzętowym stworzyliście. Jakie 5 altów ma najmocniejszą pozycję long term poza Ethereum według Ciebie? Najpierw pytanie, co masz na myśli mówiąc long term? Long term, czyli 10-20 lat, czy long term 2-3 lata? Jeżeli wychodzimy tak daleko, czyli patrzymy na horyzont 10-20-letni, moim zdaniem ciężko dzisiaj mówić o jakimkolwiek projekcie, który ma 80-90% szans na przetrwanie, oprócz Ethera, ponieważ tutaj uważam, że ten projekt faktycznie już zbudował na tyle silną pozycję, że jest ultra mało prawdopodobne, że zostanie z rynku wygryziony. Natomiast jeżeli mówimy o kolejnych 2, 3, maksymalnie 5 latach, no tutaj robi się dość ciekawie. Z jednej strony oczywiście konkurencja cały czas rośnie, z drugiej strony są projekty, które są na rynku już jakiś czas, ja na te projekty wolę stawiać, które cały czas zdobywają coraz większą adopcję, mają coraz lepsze dane rozwojowe. I tutaj z tych projektów myślę bym wymienił Haderę, wymieniłbym Polkadot pomimo obecnych wycen, wymieniłbym także BNB, jeżeli przetrwa ataki. Wymieniłbym jeszcze zdecydowanie samego Chainlinka, ponieważ dzisiaj bez tak zwanych wyroczni wiele projektów kryptowalut w ogóle nie istniałoby. A idąc dalej, no jeżeli sięgniemy po niszę L2, tutaj Matic, Arbitrum czy Optimism, jednak w przypadku tych dwóch ostatnich projektów, no są one względnie nowe, więc tutaj długoterminowo to bym się nie nastawiał z bardzo prostej przyczyny. Konkurencja rośnie, a jeżeli chodzi o niszę Layer 2, czyli niszę skalowania Ethereum, tych projektów jest tak dużo na rynku i jeszcze będzie tak dużo więcej ich na rynku, że będzie naprawdę ciężko jednemu z nich tylko i wyłącznie się wybić. Wygranych pewnie będzie kilku. Ja tutaj stawiam na Matica, stawiam na Arbitrum. Miałeś kiedyś takie uczucie, że z krypto to już koniec, a jak tak, to kiedy? Miałem takie uczucie na początku mojej drogi, kiedy skończyła się pierwsza hossa, ja wtedy byłem na rynku kilka zaledwie miesięcy i wtedy faktycznie miałem takie myśli, takie emocje się we mnie dość negatywne budziły, które sugerowały, że jednak ten rynek to tylko i wyłącznie chwilowa moda. Jednak jako że cały czas, właściwie od wielu, wielu lat ten rynek codziennie dla siebie monitoruję, wytworzyło to we mnie przekonanie, widząc oczywiście surowe liczby, surowe dane, że ten rynek absolutnie nigdzie się nie wybiera. I dzisiaj właściwie nie mam co do tego żadnej, ale to żadnej wątpliwości, co oczywiście nie oznacza, że wszystko pakuję all in tutaj. Cały czas mówimy o pewnym prawdopodobieństwie. Ja uważam, że jest ultra mało prawdopodobne, że rynek kryptowalut się skończy. Owszem, wiele projektów z rynku krypto odejdzie, jednak takie projekty jak Bitcoin, Ethereum, czy ogólnie nisze jak nisza L1, będzie to coś, co nie tylko przetrwa próbę czasu, ale cały czas będzie przez kolejne jeszcze dekady bardzo, ale to bardzo mocno się rozwijać. Dlatego między innymi właśnie na tym rynku jestem. Natomiast jeżeli Tobie brakuje przekonania, to prawdopodobnie nie dlatego, że czujesz jakieś tam w środku emocje. Jeżeli czujesz te emocje, to tylko i wyłącznie dlatego, że nie masz wystarczającej wiedzy. Głośno o ETF BlackRock, ale ETF-y mniejszych graczy są dostępne. BTCQ, GBTC. Mimo to mówię, żeby kupować na giełdzie i przesyłać bitcoina na swój własny portfel. Moim zdaniem sprawa jest bardzo prosta. W przypadku amerykańskiego GBTC, no tam niuanse tego funduszu sprawiają, że cena jednak się potrafi rozjechać z tym, ile faktycznie jest wart Bitcoin. I niestety inwestorzy nie są do końca zadowoleni właśnie z tego funduszu. Między innymi dlatego Grayscale chce, aby przekształcić swój fundusz na Spot Bitcoin ETF. Jeżeli chodzi o BTCQ, czyli kanadyjski ETF na BTC, czy też ten, który ma się pojawić dla BlackRocka, no tutaj sprawa jest nieco inna, bo tutaj już te śledzenie ceny Bitcoina, czyli ilość Bitcoina, która przypada na akcję, ma stricte śledzić 1 do 1 wartość samego BTC. Dlatego też uważam, że będzie to idealna opcja dla instytucji. I teraz dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że instytucje regulacyjnie nie mogą same przechowywać takiego właśnie instrumentu, jakim jest Bitcoin, ponieważ nie jest on jeszcze do końca jasno uregulowany, czy jest to towar, czy są to papiery wartościowe. Dlatego właśnie spot ETF jest tak wielkim dealem. Z drugiej strony zauważcie, że jedną z trudności, jaką niesie ze sobą posiadanie Bitcoina, jest właśnie umiejętność przechowywania w bezpieczny sposób kluczy prywatnych. Dlatego duże instytucje, duży kapitał nie chce tego robić na własną rękę, chcą mieć ubezpieczenia, dlatego znów potrzebują ETF-a. Natomiast już zostawiając z boku pozytywny wpływ ETF-ów na popyt na samego Bitcoina, Moim zdaniem warto wrócić do korzeni. Po co w ogóle Bitcoin? Po raz pierwszy w historii możemy być w pełni właścicielem naszego własnego pieniądza. Nikt nie będzie miał do niego dostępu, nikogo nie musimy zapytać o to, czy możemy go wysłać. Nigdy nie ma limitów co do tego, ile go możemy go wysłać, czy też do kogo. Dlaczego mamy z tego nie korzystać? Dlaczego Polkadot zalicza coraz niższe dołki? Wiele top krypto ma dołki nad sobą. Moim zdaniem czynników jest kilka. Na początek ogólna sytuacja na rynku, to jedno dotyka wszystkie projekty na rynku krypto. Natomiast jeżeli do tego dołożymy fakt, że Polkadot ma względnie wysoką inflację, ponieważ mamy tutaj kilkanaście procent w skali roku, to nam daje niestety mieszankę wybuchową. Mamy dużo większą, dużo silniejszą presję podażową. Jeżeli pójdziemy sobie nieco dalej, to dobrze widzimy, że rynek krypto bardzo lubi narrację, a narracja niszy, w jakiej znajduje się projekt Polkadot, no niestety nie jest najbardziej sexy dzisiaj niszą na rynku kryptowalut, ponieważ mówimy tutaj o interoperacyjności. Ja natomiast uważam, że jest to nisza, która jest bardzo potrzebna dla rynku kryptowalut i jest przyszłością rynku kryptowalut. Polkadot wciąż jest tutaj liderem, a biorąc pod uwagę, że wciąż liczba deweloperów tutaj jest w top 3, jeżeli chodzi o cały rynek kryptowalut, myślę, że Polkadot jest dobrym projektem na przyszłość. Czy Twoim zdaniem XRP ma szansę w kilka lat na osiągnięcie wzrostu razy 100? Moim zdaniem bardzo mało prawdopodobne, ponieważ XRP wciąż jest jednym z topowych już teraz projektów na rynku kryptowalut i razy 100 wyniosłoby ich kapitalizację naprawdę w stratosferę. Natomiast to nie jest niemożliwe. Teraz dlaczego? Ponieważ uważam, że za 10, 15, 20 lat przynajmniej kilka projektów będą miały na rynku kryptowalut kapitalizację powyżej 1 biliona dolarów. Dlaczego? Ponieważ tak samo jeszcze 30 lat wcześniej nikt sobie nawet nie wyobrażał, że na rynkach tradycyjnych będzie chociaż jedna firma, która osiągnie bilion kapitalizacji rynkowej. Teraz tych firm jest coraz, coraz więcej. I tak samo będzie na rynku kryptowalut. Pytaniem jest jednak, które projekty znajdą się na tej liście i czy będzie wśród nich XRP. Dlaczego to się wydarzy? Moim zdaniem sprawa bardzo prosta. Magia do druku pieniądza. Co sądzisz o inwestycji w obligacje Skarbu Państwa? Ja osobiście z obligacji nie korzystam i nie mam zamiaru, ponieważ to zakłada mój plan inwestycyjny, w którym to z czasem chcę moimi aktywami, moim portfolio coraz mniej, coraz rzadziej aktywnie zarządzać. I chcę mieć po prostu w moim portfolio takie aktywa, które spokojnie mogę trzymać naprawdę bardzo długo terminowo. Z drugiej jednak strony, z definicji, obligacje skarbowe są to takie instrumenty, gdzie pożyczamy na przykład dla jakiegoś państwa, pożyczamy Polsce czy Stanom Zjednoczonym kapitał, one później wykręcają z tego kapitału jakieś liczby i tobie dają twój kapitał oraz odsetki. Jednak okazuje się, że większość państw na świecie nie jest w stanie spłacać tych zobowiązań i dlatego cały czas podnoszą sufit zadłużenia, a ludzie tak czy siak inwestują w te aktywa, ponieważ zakładają, że państwa nie zbankrutują i poniekąd mają rację, ponieważ jest to mało prawdopodobne. Natomiast nie jest powiedziane, że nie może to się wydarzyć i kiedyś w końcu jakieś państwo zbankrutuje. Jednak jako że jest to bardzo mało prawdopodobne, ponieważ dla przykładu weźmy sobie Stany Zjednoczone, które aby spłacić swoje wzięte długi bierze kolejne pożyczki i tobie, jeżeli wypłaca odsetki, to nie z wypracowanego PKB, tylko właśnie z kolejnych pożyczek. No tutaj ludzie obstawiają po prostu, że to będzie się ciągnęło w nieskończoność i prawdopodobnie przez kolejne dziesięciolecia jeszcze będzie miało miejsce przynajmniej. Natomiast tutaj myślę, że obligacje skarbowe są swojego rodzaju takim zabezpieczeniem dość dobrym, ponieważ są one bardzo mało zmienne, więc jeżeli mamy dość niepewną sytuację na rynku, faktycznie ludzie zaczynają parkować swoje środki w obligacjach, zwłaszcza jeżeli chodzi o bardzo duży kapitał, kapitał instytucji, funduszy, ponieważ tam zarządzając miliardami, czasami setkami miliardów, czasami bilionami dolarów, obligacje jest to najbardziej płynny rynek na świecie, dlatego są tak mocno pożądane. Czy na bieżąco utrzymujesz się z krypto? Inwestycje zwracają się po latach, a jak utrzymać się z krypto właśnie na bieżąco? Jeżeli chodzi o moją prywatną sytuację, to faktycznie ja utrzymuję się zarówno z kryptowalut, dzięki kryptowalutom. I teraz w jaki sposób? I pomimo tego, oprócz tego, co Tobie powiem, jest sposobów na życie z krypto więcej. Więc z jednej strony, tak jak piszesz, owszem, inwestujemy dzisiaj, sprzedajemy za miesiąc, za pół roku, za rok, za 4 i wtedy możemy oczywiście z tych nadwyżek sobie fundować nasze utrzymanie. Jeżeli mówimy o kryptowalutach i utrzymaniu z kryptowalut, musimy powiedzieć o stakingu, musimy powiedzieć o dostarczaniu płynności, musimy powiedzieć o chociażby airdropach, musimy powiedzieć chociażby o giveawayach, launchpadach, launchpoolach, czyli o sposobach na to, aby kryptowaluty generowały nam więcej kryptowalut. Dzięki temu jak najbardziej także możemy się utrzymywać, jednak tutaj raczej potrzebujemy mieć naprawdę bardzo duży kapitał, ponieważ te odsetki w bezpiecznych projektach nie są zbyt wysokie. Natomiast jeżeli chodzi o airdropy i giveawaye, mała dygresja, tutaj oczywiście nie potrzebujemy mieć kryptowalut, aby otrzymać coś ekstra. Tutaj raczej chodzi o nasze zaangażowanie w innych projektach, na innych platformach, aby co nieco nam, jak to się mówi, kapło. Idąc dalej, w jaki sposób możemy zarabiać dzięki kryptowalutom, no to jest zdecydowanie należy tworzyć treści o kryptowalutach. Ja właśnie to robię, chociażby tworząc mój kanał na YouTubie, czy prowadząc moje social media. I dzięki temu jest kilka sposobów na to, aby generować dochody. Powiem Wam, z których ja korzystam. Ja korzystam chociażby z reklam na YouTubie, więc kiedy widzisz jakąś reklamę oglądając film na moim kanale, co nieco do mojego portfela wpada. Idąc dalej, mamy partnerstwa, czyli kiedy jakaś firma się do mnie zgłasza, aby zareklamować ich usługę oraz produkt, jeżeli się zgodzę, także mogę otrzymać wynagrodzenie. A idąc dalej jeszcze, mamy oczywiście afiliację, więc jeżeli kupisz na przykład po obejrzeniu mojego materiału o portfelach kryptowalut portfel sprzętowy dla samego siebie i skorzystasz z mojego linku partnerskiego, ja otrzymam z tego małą prowizję. Jednak sposobów na zarabianie dzięki kryptowalutom jest naprawdę dużo, dużo, dużo więcej. Jeżeli chcielibyście, aby odkryć dla Was ten temat nieco bardziej, dawajcie znać, pytajcie konkretnie, co Wam tam gdzieś po myślach chodzi, ponieważ dostaję od czasu do czasu tego typu pytania i myślę, że Byłby to dość ciekawy materiał. Jak odróżnić osobę, która ma dobrą psychę do hodlowania? No przede wszystkim należy obserwować zachowania tej osoby, a konkretniej rzecz biorąc pytania, które ta osoba zadaje. Jeżeli są to ciągłe pytania, ale nie pytania o fundamenty projektów, w które zainwestowała, a pytania o zwłaszcza wyceny, no to nam sugeruje, że osoba jest ultra niecierpliwa, a cierpliwość jest to słowo klucz, jeżeli chodzi o sukces w inwestycjach, przynajmniej moim zdaniem. Druga taka rzecz, którą ta osoba prawdopodobnie robi, to co godzinę sprawdza wartość swojego portfolio. Więc jeżeli jesteś osobą, która ma tego typu objawy, no moim zdaniem warto się z tego zacząć pomału leczyć. Czy portfel 50% Bitcoin, średnia zakupu 20 tysięcy dolarów i 50% Solana, średnia 60 dolarów, to zła inwestycja? Moim zdaniem bardzo ryzykowna. Pierwsza sprawa jest taka, że masz tylko i wyłącznie dwa projekty w swoim portfolio. I to o tyle, o ile, że był to Bitcoin i Ether, można by powiedzieć, że jest to bardzo konserwatywny portfel. Natomiast wrzuciłeś tutaj Solanę. Solana, która ma dość czarny PR po sytuacji z FTX-em. Wciąż teraz chociażby sąd dał zielone światło, aby FTX zaczął likwidować swoje pozycje, a mówimy tutaj o ponad miliardzie dolarów właśnie w samej kryptowalucie Solana, więc moim zdaniem ryzyko jest naprawdę bardzo, bardzo duże, że ta inwestycja nie okaże się aż tak bardzo lukratywna. I nawet tam w dalszej części pytania napisałeś, że spodziewasz się jedynie razy 2, razy 3 na tych pozycjach. Uważam, że na BTC jest to wciąż bardzo rozsądny target. Tak w przypadku Solany raczej uważam, że o ATH będzie bardzo ciężko, natomiast jest spora szansa, że jednak o te 40-60 dolarów za jednego Sol jednak powalczy. Z drugiej strony dane rozwojowe pokazują, że to nie jest ghost town, tak? Jeżeli chodzi o ekosystem Solany, tam cały czas sytuacja ma się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Mamy tam setki tysięcy dziennych transakcji, więc Solana wciąż ma się względnie dobrze od środka, aczkolwiek jeżeli mówimy o wycenach kryptowaluty, warto mieć na uwadze, że niekoniecznie wycena równa się wartość. Z czasem oczywiście wycena wartość dogania. Pytanie, czy dogoni w tej hossie. Jak wygląda proces spieniężania kryptowalut od wyciągnięcia ich z giełdy po rozliczenia podatkowe? Dalszą częścią tego pytania było, czy należy ściągać wszystkie detale na temat transakcji i czy przypadkiem nie wystarczy, aby mieć dowód wpłaty całości gdzieś na rynek kryptowalut w celu inwestycji. Otóż nie do końca. O tyle, o ile być może Urząd Skarbowy do tego by się nie przyczepił, natomiast jeżeli będą w grę wchodziły bardzo duże kwoty, będą chcieli wiedzieć, skąd ty te środki masz. Czy przypadkiem wpłacając te środki na rynek kryptowalut, czy nie poszedłeś jakąś czarną ścieżką, żeby zrobić jakieś przekręty i w ten sposób przekonwertowałeś swoje krypto na większą liczbę kryptowalut. Więc dobrze mieć potwierdzenia transakcji, które dowiodą tego, że uzyskałeś te środki poprzez handel, który jest w 100% legalny. Czy kupowane co tydzień kryptowaluty trzymać na giełdzie, czy na portfelu, na przykład MetaMask? Zdecydowanie na portfelu, nie tylko na MetaMask, ale jeżeli masz taką możliwość, to na portfelu sprzętowym. Dlaczego? Ano dlatego, że jest to po prostu dużo bardziej bezpieczne i ostatnie, co byś chciał, żeby się wydarzyło, to po roku akumulacji Twoje środki znikają, ponieważ giełda upada i niestety dostęp do swoich kryptowalut tracisz. Natomiast wszystko też zależy od tego, czy dana inwestycja jest inwestycją wystarczająco dużą, żeby opłaty za wypłatę nie zjadły Tobie tej inwestycji, bo kiedy inwestujesz w bitcoina powiedzmy za 50 zł tygodniowo, może się okazać, że się nie opłaca wypłacać bitcoina co tydzień i warto jednak poczekać. Moim zdaniem, jeżeli opłata za wypłatę spada poniżej 1%, nie powinniśmy się wahać, powinniśmy nasze kryptowaluty na portfel nasz wypłacać. Tutaj znajdziecie materiał właśnie w temacie portfeli sprzętowych, jeżeli jeszcze macie jakiekolwiek wątpliwości. Kredyt krypto. Zawsze raczej nie pochwalasz tej metody dla ogółu. Ja na tym nieraz zarobiłem i chciałbym, żebyś dostrzegł więcej plusów i nie aż tak bardzo zniechęcał do tej metody inwestowania. No kurde, tutaj słuchajcie, sprawa naprawdę bardzo poważna i w sumie też delikatna. Moim zdaniem kredyt na inwestycje są to słowa, które nie powinny iść ze sobą w parze. Inwestować powinno się z założenia, z pieniędzy, które są nadwyżką gdzieś z naszych środków, które zarabiamy. Oczywiście, że są inwestorzy, którzy używają dźwigni do tego, aby inwestować, aby rozwijać biznesy. To jednak wiąże się z bardzo, bardzo dużym ryzykiem. Zwłaszcza jeżeli inwestujemy na tak młodym rynku jak rynek kryptowalut. Moim zdaniem branie kredytu na krypto graniczy po prostu z hazardem. I oczywiście, że są osoby, które zarobiły dzięki kredytowi, jednak myślę, że nie jest to najlepsze rozwiązanie dla większości ludzi na rynku. Zbyt wiele historii widziałem, słyszałem, czy też o których przeczytałem, które niestety pokazują, że zabawa z kredytem jest na tyle niebezpieczna, że dla wielu po prostu zmienia życie o 180 stopni. I znów tutaj wracamy do tematu, że wszystkie nasze decyzje na rynku inwestycji, na rynku kryptowalut są naprawdę bardzo, ale to bardzo indywidualne. Jedna osoba może sobie pozwolić na kredyt, prawdopodobnie autor tego pytania mógł sobie pozwolić na kredyt, ponieważ to też pozwoliło mu inwestować z zupełnie innym mentalem. Jeżeli ty inwestujesz przez kredyt i bierzesz kredyt, a nie masz swoich własnych oszczędności, nie masz poduszki finansowej, no stary, powiem Ci, że najprawdopodobniej absolutnie nie wytrzymasz emocji, które na tym rynku się pojawią, które pojawią się w Twojej głowie i tym samym stracisz nie tylko kwotę kredytu, stracisz odsetki, to odbudowanie później tak dużych strat, czy to mentalnych, czy też finansowych, będzie po prostu ultra, ultra, ultra trudne. A w przypadku wielu osób, zwłaszcza jeżeli mówimy tutaj o rodzinach, prawda jest taka, że jednym z głównych, nawet jak nie głównym powodem rozwodów wciąż są nieporozumienia, delikatnie mówiąc, w finansach. I tym samym branie kredytów bez zabezpieczeń, kiedy nie możemy sobie na niego pozwolić, no moim zdaniem sprawa zbyt ryzykowna. Cardano, Chainlink i Hedera, która z tych kryptowalut ma szansę zrobić najlepszy wynik w hossie? Moim zdaniem o pierwsze miejsce powalczył tutaj Chainlink oraz Hedera. Cardano zostaje w tyle z bardzo prostych przyczyn, ponieważ dane rozwojowe Cardano pokazują, że odbiega ten projekt od innych L1 na rynku. Tutaj jednak Chainlink i Hedera Są to projekty z różnych nisz. Hedera jest to L1, bazowy ekosystem, a Chainlink jest to wyrocznia. Moim zdaniem jednak, biorąc pod uwagę obecne kapitalizacje rynkowe oraz poziom rozwoju, jednak raczej wygra tutaj Hedera, aczkolwiek mam oba te projekty w portfolio i uważam, że Chainlink także będzie miał dość dobre tutaj wyniki. Dlaczego ktoś nie zrobi drugiego BTC, nie zaprogramuje go tak samo, skoro BTC jest wszystkim znany? No, sprawa pierwsza jest taka, że Bitcoin wielokrotnie miał już forka i takie projekty jak Bitcoin Cash czy BSV no, pokazały, że jednak kopiowanie Bitcoina to nie jest najlepsza strategia. Oczywiście wciąż są osoby, które twierdzą, że są to nowe, lepsze Bitcoiny i finalnie one zdominują rynek. Ja uważam to za bardzo mało prawdopodobne. Tutaj jednak pytanie prawdopodobnie ma na myśli skopiowanie 1 do 1 Bitcoina, czyli stworzenie drugiego takiego samego Bitcoina. Moim zdaniem to także by nie wypaliło, ponieważ Bitcoin dzisiaj osiągnął swój poziom adopcji, czy też poziom efektu sieciowego dzięki temu, że był czymś na rynku unikatowym. Między innymi oczywiście, ponieważ działanie samego Bitcoina jest bardzo, bardzo ciekawe i to właśnie powoduje, że ludzie, można powiedzieć, lawinowo zaczynają w ten rynek wchodzić. No, może słowo lawinowo jest to małe nadużycie, to jednak jeżeli porównamy ze sobą wykresy adopcji Bitcoina, czy też wykresy adopcji innych technologii, jak chociażby smartfonów, komórek, czy też internetu, te wykresy wyglądają bardzo, bardzo podobnie. A mówię o tej lawinie dlatego, że wykres Bitcoina po prostu wszystko dzieje się tutaj dużo, dużo, dużo szybciej. Idąc dalej z tym pytaniem, no zdecydowanie ten element, najważniejszy element zaufania co do kolejnej kopii nie byłby aż tak mocny jak w przypadku podstawowego BTC. Tak samo zauważcie zresztą, jak to się dzieje na rynku, kiedy powstaje jakaś nowa firma. Kiedy powstało McDonald's, czyli firma, która zaczęła w dość nowy, innowacyjny sposób serwować burgery, czyli szybko obsługiwać ludzi. Owszem, pojawiła się konkurencja, która zaczęła robić dokładnie to samo, jednak nikt do tej pory nie zdołał prześcignąć McDonalda, choć McDonald najlepszych hamburgerów na świecie nie serwuje. Ludzie się przyzwyczajają, ludzie ufają, dlatego kto jest pierwszy na rynku, po prostu ma przewagę. Do tego dodajmy też element samego bezpieczeństwa. Dzisiaj, jeżeli faktycznie jakaś instytucja stworzyłaby takiego bitcoina, co technicznie oczywiście jest wykonalne, to od najwcześniejszych chwil tego nowego aktywa byłaby spora szansa, że mogłoby ono zostać zhakowane. Bitcoin osiągnął już taki poziom efektu sieciowego i taki poziom mocy obliczeniowej, że dzisiaj zhakowanie Bitcoina po prostu jest niemożliwe i graniczy z cudem. Natomiast w przypadku nowego projektu, jeżeli pierwsze koparki by zaczęły tutaj powstawać, prawdopodobnie byłoby nawet w interesie wielu kopalni kryptowalut, aby bardzo szybko przeprowadzić atak 51%, co nie byłoby aż tak trudne, kiedy taki projekt by startował i w ogóle jeżeli zostałby uznany za jakiekolwiek zagrożenie. Moim zdaniem jednak to się nie wydarzy, ponieważ tych powodów jest bardzo dużo i Bitcoin był i będzie jeden.
Stawiasz swoje pierwsze kroki na rynku kryptowalut, koniecznie obejrzyj ten materiał, zdecydowanie on Tobie w tym pomoże. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!